Poczekamy, witam, witam. Wolność, jak podchodzą do tematu wolności, jak do piłki nożnej, moi drodzy, mam wrażenie, że Polacy nie za bardzo rozumieją pojęcie wolności, a w szczególności nie rozumieją kwestię tego, jak są po prostu oszukiwani, jak manipulowani, zmanipulowani są i okręcani w koło paluszka. Wystarczy Polakom, moi drodzy, powiedzieć, że od jutra nie nosimy maseczki, paliwo zeszło na cenę 5,20, że, moi drodzy, za chwileczkę będziecie mogli wsiąść w samoloty, polecieć na wymarzone wczasy, że dodrukujemy pieniędzy i już problem się kończy. Jak rozumieją Polacy wolność i jak słucham, moi drodzy, tych wypowiedzi liderów, a próbowałem, moi drodzy, rozmawiać też z grupą, która tworzy konwój, no to na grupie, moi drodzy, na Telegramie poproszono mnie, żebym zaprzestał spamować w sprawie dotyczącej trucia dzieciaków. Więc wyszedłem z grupy i już mnie tam nie zobaczył. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli ktoś nie mówi o masowym truciu dzieciaków, a dla niego jest tylko ważne to, żeby mieć wolność szeroko pojętą, że on od jutra nie musi nosić maseczki, że on może sobie w samolot i polecieć na wczasy, bo to jest jedna wymarzona jego kwestia. Zobaczcie, ile ludzi w Polsce poddało się keczupowaniu tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ chcieli lecieć na wakacje. To było dla nich autorytetem, moi drodzy, a nie, moi drodzy, kwestia prawdziwej wolności. Kiedy jesteśmy tak naprawdę wolni? Kiedy po pierwsze jesteśmy zdrowi, a oni rozumieją wolność poprzez możliwość latania na wycieczki, kupowania paliwa poniżej 5 zł, moi drodzy, uzyskania kredytu, żeby im bank dał, później odbiorą im tak naprawdę wolność poprzez żarcie. Strują ich organizmy, dostaniecie nowotwora, przykują was do łóżka, moi drodzy, szpitalnego, a swój majątek, swoje mieszkania posprzedajecie, żebyście mogli spłacić onkologom, moi drodzy, za leczenie, pseudoleczenie, bo z tego już nie wyleczą. 2% tylko i wyłącznie, moi drodzy, ludzi z nowotworem wychodzi z problemem. Wczoraj spotkałem pana profesora w Karpaczu, moi drodzy, który zajmuje się genetyką i rozmawialiśmy na temat właśnie ketchup kontra glifosat, który znajduje się w naszych organizmach. Potwierdził to, co ja mówię, że takie osoby nie mogą poddawać się w ogóle jakiemukolwiek keczowaniu. Po drugie, stwierdził, że mamy potężny wzrost ilość nowotworów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i że mam słuszną rację, moi drodzy. I powstaje pytanie, czego w ogóle ten naród oczekuje? Czego wy potrzebujecie? Wy potrzebujecie jednej rzeczy. Netflixa, piwko, kotlet schabowy i polecieć raz w roku na jakieś czasy. To jest dla was szeroko pojęta wolność, demokracja, patriotyzm. Jak słyszę słowo patriotyzm od tych skrajnych <laughs> nacjonalistów, moi drodzy, zwanych Konfederacją, to mi się żygać chce. Zobaczcie wczoraj, co oni odstawili w Jeleniej Górze. Przyjechali do Jeleniej Góry, moi drodzy, rozmawiać o segregacji naturalnej, moi drodzy, ludzi, segregacji sanitarnej i co pan Tuduj zrobił. Schował się, moi drodzy, przyszedł na salę, kiedy chcieliśmy porozmawiać z panem posłem Tudujem i pokazać, i porozmawiać, żeby opinia publiczna usłyszała tak naprawdę z ich relacji, jak to wygląda, jak to w Sejmie wygląda, jakie jest podejście, jakie jest stanowisko Konfederacji w stosunku do takich właśnie rzeczy, w tym antagonizmie też w stosunku do Rosji i przepychania nas tak naprawdę w paszczę lwa i konfliktu zbrojnego z Rosją. Moi drodzy, podpisując właśnie ten antagonizm w stosunku do Rosji i popierając, moi drodzy, rezolucję ukraińską. Pan poseł powiedział, że sobie nie życzy nagrywania i opuścił salę. Po czym, moi drodzy, schował się za krzaki. Jak żeśmy odjechali, po 20 minutach wrócił ze swoimi sześcioma liderami, sześciu przyszło na spotkanie w Jeleniej Górze. Obejrzyjcie na Team Bustowski. Team Bustowski na YouTube jest cały film. Jeżeli ktoś nie oglądał, nie wrzuciliśmy jeszcze zapowiedzi tutaj, moi drodzy, na kanał Marcina Bustowskiego, ale jak znajdziecie Team Bustowski na YouTube, możecie obejrzeć film Prawdziwe oblicze Konfederacji. Wtedy wrócili szczury, moi drodzy, zamknęli się w sali i robili sobie zdjęcia na filmie, jak robili sobie zdjęcia i lansowali się, moi drodzy, do zdjęć. Kiedy były wczoraj debaty sejmowe, zamiast w Sejmie pracować pan Tuduj, to jeździ, objeżdża Polskę, buduje elektorat i, moi drodzy, segregując ludzi, nie wpuszczając ludzi na spotkanie. Tak właśnie wygląda prawdziwe oblicze budowania tej antysystemowej, tej konserwatywnej, patriotycznej, narodowej partii zwanej Konfederacja.
A zadałem pytanie przedstawicielom Korony Polskiej Grzegorza Brauna, dlaczego Grzegorz Braun nie mówi o szeroko pojętym temacie, moi drodzy, raportów Najwyższej Izby Kontroli, masowym truciu i innej rzeczy, to moi drodzy, pan poseł nie może się tym zajmować, bo nie jest w stanie się tym zajmować. No to posłuchajcie, obejrzyjcie wypowiedzi przedstawicieli Konfederacji, zobaczcie, jak to wyglądało, jak się zamknęli, jak to wygląda. Czy szeroko pojęta wolność to tylko i wyłącznie kwestia możliwości latania samolotem, moi drodzy, nie noszenia maseczek, bo mam wrażenie, że Polacy się tak zachowują jak z tą piłką nożną, że zawsze jak nasi przepierdolą najprostszy mecz, to krzyczymy, Polacy, nic się nie stało. To można powiedzieć tak samo, rządzie kochany, nic się nie stało, paręset tysięcy ludzi poszło do piachu, zabawa trwa dalej, zostaliśmy okradzeni, ale staliście się naprawdę cudotwórcami, bo już tak naprawdę pozwoliliście nam zdjąć maseczki, latać, obniżyliście koszty paliwa, moi drodzy, i już jesteśmy wolni. Ale dalej jesteśmy truci i to kwestia czasu, która osoba wyląduje, moi drodzy, na onkologii, będzie przykuta do łóżeczka, dostaniecie morfinkę, moi drodzy, niektórzy za przeproszeniem będą mieli stomię, więc będą srali przez worek, tylko i wyłącznie dlatego, że w tym państwie nie funkcjonuje nic. I tak to jest pojęcie wolności Polaków, którzy nie za bardzo rozumieją albo nie chcą rozumieć. To dlatego wycofano ze szkoły socjologię, psychologię, moi drodzy, żeby ludzie nie za bardzo rozumieli. I przyjeżdża tutaj jakiś tuduj, tuduj, tuduj i moi drodzy, i chowa się w krzaczki. Przecież to kpina, to śmiech na sali, moi drodzy. Tak, naturalnie jesteśmy truci chemtrails, jesteśmy truci jeszcze innymi związkami chemicznymi, niebadana jest woda, niebadane jest nic, nic nie jest kontrolowane. W Polsce jest najgorsza żywność, najbardziej rakotwórcza w całej Europie, no ale nikomu to nie przeszkadza. Najważniejsze, że będziemy mogli zdjąć maseczki. I powiemy, car jest cudowny, Jarosław Kaczyński z Mateuszem Morawieckim już, a już w ogóle przyjechał Zbawiciel na białym koniu, Donald Tusk, i oni już nas bawią, będziemy żyli i będziemy mieli piękne i cudowne życie. Tak wygląda szeroko pojęta wolność dzisiaj Polaków.
przy, moi drodzy, polskojęzycznej grupie okupantów zwanych posłami Rzeczypospolitej Polskiej, bez wyjątku 460, do tego jeszcze senatorzy, plus, moi drodzy, cała otoczka, moi drodzy, Parlamentu Polskiego. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość. Czy ich wszystkich należy odsunąć od władzy? I pytam się, zadaję proste pytanie. Proste pytanie do Grzegorza Brauna. Braun jest cudowny, wspaniały. Ja wam powiem tak. Cudownym, wspaniałym w latach 90., na początku właśnie 89 roku był Lech Wałęsa. Teraz wszyscy mówią, że to farbowany lis, że to Bolek, że oszukał. Więc nie macie wrażenia, że ktoś tu kreuje nową rzeczywistość, nową postać, która ma być kandydatem na prezydenta Polski i zbawiciela w ogóle tej Polski. To ja się pytam, ten zbawiciel zwany Grzegorz Braun, dlaczego Grzegorz Braunie nie mówisz o raportach NIK-u, o masowym truciu dzieci? Dlaczego tego nie mówicie? Dlaczego o tym nie mówicie jako Konfederacja? Dlaczego nie mówicie o dzieciach strutych glifosatem? Dlaczego ten temat jest tak bardzo mocno pomijany? Czy nie możecie na ten temat mówić? Czy będziecie wmawiali ludziom, że szeroko pojęta wolność to jest zdjęcie maseczek, uwolnienie ich z maseczek i będziecie krzyczeć w Sejmie, będziesz wisiał? Naturalnie, świetnie to wyglądało. Tylko straciłeś 60 tysięcy subwencji z dotacji, a ile na zrzutkę wpłynęło? 10 razy tyle. A dlaczego nie mówisz? A dlaczego nie wychodzisz na mównicę sejmową, nie mówisz, że dzieci są strute? Jesteśmy znowu na... Dlaczego właśnie Grzegorz Braun nie mówi, że Polacy umierają, że są truci, że mają dzieci są strute glifosatem, że przykuci są do łóżek szpitalnych, faszerowani są morfiną, bo nowotwór ich zżera i kurde, i zarabiają na nich korporacje i koncerny. Dlaczego, szczęść Boże, co nic nie może o tym nie mówisz? Grzegorz, startowałem z Konfederacji. Dokładnie wiedziałeś o tym. Rozmawialiśmy niejednokrotnie. Później powiedziałeś, że pluję twoim przyjaciołom z Konfederacji na buty, że żygam im na buty. Więc pytam się, który?
Bosakowi, Winnickiemu? Czy tak ma wyglądać szeroko pojęta wolność? Czy takiej wolności wy chcecie? Czy chcecie być całe życie oszukiwani? Ja myślałem, że ci, którzy chcą organizować konwój dzisiaj na Warszawę, to każda ciężarówka będzie opisana. Stop truciu polskich dzieci, stop korporacjom w Polsce. Ale ten temat jest też niewygodny tam, bo to jest dla nich spamowanie. Więc zastanówcie się, o co tu w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. I czy taką wolność poprzez tylko i wyłącznie zdjęcie maseczek i, moi drodzy, w kwestii dotyczącej możliwości latania na wczasy, wy rozumiecie jako swoją wolność, to jest dla was wystarczające? Chcecie być całe życie niewolnikami korporacji, moi drodzy, i zapierniczać na posłów, nierobów, którzy siedzą, nic nie robią, pierdzą w ławy sejmowe, drą ryja, a ten kraj tonie. Czy taką wolność chcecie? Przecież oni wystarczy, że tak zrobią, wprowadzają rozporządzenie do widzenia. A z jednej strony jakieś afery podsłuchowe, jakieś wprowadzają ustawy, moi drodzy, o maseczkach, to pod Sejmem zadyma, tworzą jakieś sztuczne, moi drodzy, twory, a w międzyczasie tylnymi drzwiami robią rezolucję popierającą Ukrainę. I popierając, moi drodzy, całą tą agenturę amerykańsko-izraelską w stosunkach międzynarodowych, wpychając nas w konflikt, moi drodzy, z Rosją. A kto z nich będzie walczył? Kto będzie wychodził? Pytam się. Grzegorz Braun? Że on pierwszy się zawinie, moi drodzy. Samolocik. Razem z Bosakiem i z Winnickim w kasę wsiądą, moi drodzy, i z kasą wylecą. A kto rezolucję głosował? Braun, Winnicki, Sośnierz, Dziambor i cała reszta. Czy ktoś się zastanawiał? Wszystkie, moi drodzy, popierają te przepisy na ścianie wschodniej. Wprowadzenie stanu wyjątkowego Konfederacja. Tak, Kołodziejczak też odmówił współpracy to do konwoju. Ja jestem za konwojem. Tylko konwój, nie tylko ciężarówek. Osobówki, rowery, kura, motorowery, moi drodzy, możemy nawet na sankach pojechać. Tylko na każdej rzeczy powinno być napisane stop truciu polskich dzieci, stop truciu dzieci zamieszkujących w Polsce. Dlaczego o tym nie chcą mówić? Dlaczego na każdej ciężarówce ma nie być napisane stop truciu dzieci zgodnie z raportem NIK-u?
Dlaczego? Ile ludzi by to zintegrowało i ile ludzi by to poparło i wszyscy by wychodzili. Wszyscy by jechali samochodami osobowymi, takimi, siakimi, pociągami. Wszystko by pojechało do tej Warszawy. Bo nikt nie chce być truty, nikt nie chce być przykuty do łóżka. Mamy umierać według licznika biologicznego, moi drodzy, a nie chemicznego. A wy, jak wy pojmujecie tą wolność? Piwko z glifosatem, kotlet schabowy z glifosatem, ze związkami chemicznymi, od rana do wieczora faszerowani gównem i wy myślicie, że to jest wolność? Ta, wszystko po kolei. Już tak po kolei tu jeździmy, latami. Czas najwyższy zrobić porządek. No. I pamiętajcie jedną rzecz. Nie dajcie się wprowadzać w konflikt antyrosyjski, bo przypłacić możemy to wszyscy poważnie zdrowiem. Tak, to też depopulacja. Szpryca, depopulacja, a tutaj, moi drodzy, jak ktoś mówi, a już jak słyszę <laughs> wypowiedzi Agrounii, że żywność, no mamy wybór, możemy wybierać, moi drodzy, między ekologiczną żywnością a nieekologiczną. Ha, no ludzie, bo oni chcą lać chemię, bo oni chcą stosować glifosat, a klient ma mieć prawo wyboru. To nie papierosy, moi drodzy, że ktoś chce, to pali, nie, bo jeść musi codziennie. A jakim prawem ty masz wypuszczać dziecko do szkoły, a dziecko ma kupować żywność, która jest niebezpieczna? Będziesz w stanie kontrolować, jak dziecko pójdzie do szkoły, zajdzie na stację benzynową i będzie jadł hot dogi, które są z truciu nakład czego? Przecież to jest w ogóle nie powinno się znaleźć w sklepie. Takie rzeczy nie powinny być w ogóle dopuszczone do obrotu handlowego, na półce się nie powinny znajdować. Moi drodzy, konflikt z Ukrainą w ogóle nie powinniśmy się wtrącać. Dlaczego? Dlatego, że jest to wewnętrzna sprawa Rosji i Ukrainy. A dlaczego Putin tam idzie? Ano dlatego, że wszystkie ziemie oddali w ręce korporacji zagranicznych, moi drodzy, i robią tam na Ukrainie co chcą. I tam jest źródło podstawowe trucia czarnoziemów, przejmowania złóż i majątku. I tak to wygląda.
No, jak każdy będzie mówił, moi drodzy, że z glifosatem nic się nie da zrobić, no to naprawdę się nic nie da zrobić. Jako jednostka się nie da. <laughs> Ale jakby się 10, 20, 30 tysięcy, 50 tysięcy ludzi odpaliło z glifosatem, a to już mają problem. A kto chce być truty? Kto ma zamiar chodzić z workiem i srać przez stomnię? Kto? Pokażcie mi, kto z was ma zamiar to robić. Kto ma zamiar umierać wcześniej na nowotwór i być faszerowany, moi drodzy, morfiną? Kto? Pokażcie mi takiego kozaka. A jak lider Agrounii mówi, że się nie da, bo rolnictwo tylko musi być na tym, to niech szklaneczkę walnie Randapiku. Skoro uważają, że to jest nieszkodliwe, że glifosat nie jest rakotwórczy i że glifosatu nie powinno się zabronić, to ja daję szklaneczkę dla niego. Przywiozę mu osobiście. Tylko żeby się napił, żeby pokazał. I tym wszystkim rolnikom, którzy popierają stosowanie glifosatu. Pijcie. Zobaczymy, jacy kozacy jesteście. Dla swoich rodzin produkujecie inne świnie, czym innym je karmicie. Inne robicie uprawy dla swoich rodzin, a dla konsumenta można. Ja nie oskarżam tylko rolników. Trzeba system kontroli wprowadzić i trzepać wszystkich rolników, i zachodnich, i polskich. I nie ma wyjątków tutaj dzielenia, bo polski rolnik, bo niemiecki rolnik, bo holenderski. Nie umiesz produkować zgodnie z kulturą i z zasadami zdrowej żywności, to poszedł ty won do łopaty i koniec, kropka. Po co nam tacy rolnicy, którzy leją chemię i leją glifosatem? Tylko hektarki, hektarki, tysiące hektarków, ciągniczki i co? Dzisiaj byłem w Kia właśnie, tak pierdolą rolniczki, że jest źle. Ci konwencjonalni. Spod Zgorzelca przyjechał 250 tysięcy, moi drodzy, w walizeczce i kupił nową elektryczną Kia. Gotówką. Konwencjonalni. Którzy produkują do niemieckich biogazowni, moi drodzy, kukurydzę. Ale będą mówili, wmawiali, że źle. Więc to moralność wasza, wszystkich rolników, moi drodzy, to jest taka na bakier. Rolnicy ekologiczni, czy rolnicy ekologiczni strajkują, oni mają coraz większe zapotrzebowanie na, moi drodzy, na ich towary, bo ludzie zaczęli otwierać oczy i chcą kupować zdrowo.
I ja popieram każdego rolnika, nawet tych, którzy zbłądzili konwencjonalnie, bo można zawsze zmienić profil i inaczej produkować. Tylko problem polskich rolników leży u podstaw braku ekonomiki i systemu kontroli. Ale oni mówią tak, no jak? No jak? Importowane kontrolować, ale nie to, co my produkujemy. No jak? Przecież wyszłoby, że my glifosat stosujemy, że jest przenawożone, że jabłuszka się świecą. Przecież my jesteśmy lepsi. Oni moralnie są lepsi. Kontrolować tylko z zachodu. Ale już ich to nie. A dlaczego? A dlaczego nie kontrolować to, co jest produkowane? A jakby było kontrolowane to z zachodu i nie by przyjeżdżało, bo nie spełnia wymogów, to jaki macie rynek produkcji i zbytu? Wszyscy od was kupią. Będą kupowali. Tylko ci z tuczu nakładczego. Przypomnę wam na Komisji Sejmowej Rolnictwa, jak żeście bronili. Mam filmy ponagrywane. Ja będę to publicznie pokazywał, jak żeście bronili tuczu nakładczego właśnie tego, który was w powietrze wysadza. Że to takie dobre, że to takie cudowne, a sami tych świń nie żrecie. Swoim rodzinom nie dacie, ale cudzym dzieciom na paróweczki to wy wyślecie. Bo kasa. Miłym akcentem, moi drodzy, szeroko pojęta wolność jest tylko wyłącznie wtedy, kiedy są spełnione wszystkie czynniki, łącznie z tym czynnikiem, który jest podstawowy. Zdrowie, zdrowa żywność, zdrowe myślenie, więc do szkół psychologia, socjologia, moi drodzy, i zdrowe nauczanie i nauczanie zdrowego żywienia. Pozdrawiam serdecznie.